Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy sobotę, 26 marca. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota, 26 marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Sobota, 26 marca. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje, że prawdopodobnie mieliście ciężką noc, może czujecie się niewyspani. Ogólnie karta pokazuje takie sytuacje, w których snujecie sobie bardzo czarne myśli, macie jakieś takie złe przeczucia, coś was gnębi, non-stop o czymś negatywnym myślicie. Ogólnie karta też może wskazywać na taki wzmożony kontakt drogą zdalną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, no to mamy kartę 10 kielichów, tak więc u Was dziś ważną rolę odegra rodzina. Może być jakaś imprezka w rodzinie, możecie dowiedzieć się o jakimś dziecku. Karta też może symbolizować takie sytuacje, w których na przykład dowiadujecie się, że pewne kobiety są w ciąży. Jest to też dobry dzień dla osób, które planują powiększyć swoją rodzinę. Jest to też dobry dzień dla osób, które na przykład chcą adoptować jakieś zwierzę. Ogólnie karta pokazuje, żeby dziś baczniej przypatrzeć się swojemu najbliższemu otoczeniu. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, to tutaj dziś możecie mieć kontakt z kimś takim dużo młodszym od Was, z kimś, kto jest taką osobą bardzo sprytną, zaradną, ale taką osobą, która potrafi bardzo dużo zrobić. Ogólnie karta pokazuje, że dziś warto wchodzić w całkowicie jakieś nowe projekty. Osoby spod znaku raka, tutaj Wy dziś poczujecie, że możecie wręcz przenosić góry, będziecie tryskać taką wewnętrzną energią. Ogólnie w dniu dzisiejszym nie ma dla Was rzeczy niemożliwych. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego, będziecie przyciągać płeć przeciwną. Osoby spod znaku lwa, no dziś u Was tu mamy kartę piątki monet, tak więc dziś możecie coś zgubić, stracić, możecie poczuć, że czegoś Wam brakuje, tak więc miejcie oczy dookoła głowy, też uważajcie na to, co podpisujecie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, tutaj mamy kartę siódemki kielichów, tak więc Wy w dniu dzisiejszym możecie żyć taką aluzją, może Wam się coś wydawać, możecie nie być do końca czegoś pewni na 100%. Karta pokazuje, żeby zdjąć tak zwane różowe okulary, żeby bardziej realnie patrzeć na świat. Ale też mogą być takie sytuacje, w których ktoś Wam coś obiecuje, lecz niestety to nie będzie miało żadnego pokrycia w rzeczywistości.
Osoby spod znaku wagi, dziś możecie usłyszeć pewnego rodzaju plotki, jakieś niesprawdzone informacje, jakieś pomówienia, tak więc uważajcie na to, co słyszycie i też zwracajcie uwagę na to, jakie Wy informacje przekazujecie dalej. Osoby spod znaku Skorpiona, no tutaj mamy zadowolenie, jeżeli chodzi o finanse. Możecie otrzymać jakąś drogi prezent, możecie kupić sobie coś też droższego. Karta pokazuje, że dziś ogólnie będziecie zadowoleni z dnia dzisiejszego. Też mogą się zdarzyć takie sytuacje, że na przykład znajdziecie jakieś pieniądze. Osoby spod znaku Strzelca, tutaj natomiast macie kartę czwórki monet, tak więc u Was raczej jest takie zaciskanie pasa, trzymanie się tego, co aktualnie macie. Karta mówi o tym, żeby nie wychodzić poza pewne ramy, żeby nie inwestować więcej niż się ma. Warto skupić się na tym, co aktualnie posiadacie. Jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj karta Asa mieczy może wskazywać na różnego rodzaju jakieś ważne dokumenty, papiery, jakieś informacje. Karta mówi też o odcięciach, o tym, że z czymś bądź z kimś chcecie się już pożegnać. Jeżeli chodzi o takie kwestie zdrowotne, to tutaj karta pokazuje różnego rodzaju zabiegi chirurgiczne. Osoby spod znaku wodnika, no tutaj niestety mogą być różnego rodzaju przeciążenia organizmu. Może będziecie brali na siebie zbyt dużo, może coś Was przytłoczy, czemuś nie będziecie w stanie tutaj sprostać. Ogólnie karta też przestrzega przed tym, żeby właśnie w dniu dzisiejszym uważać na różnego rodzaju bóle kręgosłupa. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta pokazuje być może jakieś dodatkowe źródło dochodu, dodatkową pracę. Karta pokazuje też takie sytuacje, gdzie jeszcze właśnie z innego źródła możecie liczyć na różnego rodzaju zarobek, a także informuje o takich sytuacjach, w których na przykład macie dwie identyczne rzeczy do wyboru. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. A wszystkim życzę oczywiście udanej soboty i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!